Witam. Mój dzisiejszy monolog chciałbym zacząć od pewnej anegdoty. Już jakiś czas temu mój ojciec polecił mi film 7. Spokojnie, nie będzie tu spoilerów, mimo że ten film ma już 30 lat. Zaufałem owej rekomendacji, ponieważ wiem, że mój ojciec całkiem dobrze zna mój gust filmowy. W połowie filmu zrobiłem sobie 5 minut przerwy, aby dolać sobie herbaty i tak dalej. I wtedy byłem zachwycony tym filmem i aż żałowałem, że zaraz skończę oglądać ten film, bo chętnie zobaczyłbym cały serial oparty o ten pomysł. A gdy nadeszło zakończenie, poczułem się rozczarowany, że jak to tak? Bohaterowie zachowali się w taki sposób, przecież to było, jakie było? Ludzkie. To był bardziej realistyczny obrót spraw niż standardowe filmowe bohaterstwo. I następnego dnia dotarło do mnie, że takie zakończenie właśnie miało być i takie emocje miało we mnie wywołać. I między innymi dzięki temu tak wyraźnie zapamiętałem ten film. Za każdym razem, gdy dostrzegam w jakimś medium jakieś zjawisko, zastanawiam się, jakie to ma przełożenie na gry. Zacząłem się zastanawiać i doszedłem do pewnego pytania, iście filozoficznego wręcz. Czy podczas grania w gry musimy czuć ciągle satysfakcję? Pierwszy przykład z brzegu. Horrory. Kocham Downfall i uważam, że to gra, o której można by nagrać osobny film, co najmniej jeden, ale nie chcę nic spoilerować, więc najlepiej to idźcie i ograjcie. Ale mimo to ogrywałem Downfall w sesjach 30 minut, max godzina, bo musiałem robić sobie przerwy, bo realnie bałem się tej gry i czułem się niekomfortowo, grając w nią. Horror to chyba najbardziej oczywisty gatunek, który korzysta z możliwości wywołania u odbiorcy jakichś odczuć teoretycznie negatywnych, jak strach, dyskomfort i niepokój. Aczkolwiek w przypadku horroru mówi się o takim zjawisku, że ten strach jest bardziej kontrolowany i gdy on faktycznie przejdzie, czujemy jakąś tam ulgę. Jeżeli chodzi o dyskomfort i niepokój, na tym samym bazują Souls-like'i. Te gry często chcą pokazać, że postać gracza jest śmieciem, bezwartościowym kmiotem, który bohaterem może zostać tylko i wyłącznie z przypadku. Osobiście nie lubię grać postaciami, które od początku gry są doświadczone, potężne i wydają się mieć cały czas sytuację pod kontrolą, a przynajmniej w jakimś tam stopniu. Przykłady takich postaci to Geralt z Rivii, Kratos, Lara Croft, Dante z Devil May Cry, no i Bayonetta z Bayonetty. Dużo bardziej wolę postacie, które zaprzeczają stereotypowej wizji superbohatera. Postacie, dla których każda walka wydaje się zmuszaniem swojego organizmu do przekroczenia limitów. Arthur Morgan w drugiej połowie Red Dead Redemption 2 jest słaby, schorowany, ale mimo to idzie naprzód. W końcu w swoim settingu był on uważany za najlepszego rewolwerowca. To samo można powiedzieć o Old Snake'u z Metal Gear Solid 4. Stary, osłabiony, ale przepełniony determinacją.
Batman w ostatniej grze z serii Arkham i mimo że był on przedstawiony jako taki badass, to było widać wyraźną słabość, ponieważ w końcu trafił na przeciwnika, którego pokonanie wymagało ostatecznego poświęcenia, jakim było zdjęcie maski. Z przykładów pozagrowych w serialu Peaky Blinders obserwujemy, jak Thomas Shelby zaczyna jako mały lokalny gangster, a kończy walcząc z najpotężniejszymi ugrupowaniami w tamtych czasach. Dla mnie najbardziej podniosłym momentem była scena odmawiania aktu skruchy z sezonu trzeciego. Kto oglądał, ten wie. To napięcie zbudowane kadrowaniem, kolorystyką, oświetleniem i przede wszystkim fenomenalną grą aktorską Cilliana Murphy'ego. Emocje związane z tym, czy bohaterowi uda się skończyć to, co chce, zanim jego ciało doszczętnie odmówi posłuszeństwa. I te wymienione przed chwilą zabiegi zabierają nam satysfakcję z oglądania postaci idealnej, której wszystko wychodzi. Zamiast tego obserwujemy słabość i w jakimś aspekcie upadek, lecz to dodaje podniosłości i sprawia, że łatwiej jest nam się utożsamić z taką postacią. Stan Lee kiedyś powiedział, że gdyby to on pisał postać Supermana, uczyniłby go bardziej, cytując, vulnerable, co w tym kontekście można by przetłumaczyć jako wrażliwym na obrażenia, ponieważ uważał on, że idea postaci, która może wszystko, czyni ją mniej interesującą. Przecież nawet tak potężne istoty jak bogowie w mitologii greckiej są przedstawieni jako istoty wadliwe. Albo na przykład sytuacja, w której jakaś ważna postać umiera i okazuje się, że ta śmierć była w sumie bez znaczenia i po nic. Jako odbiorca uwielbiam, gdy jest taka sytuacja i ja czuję to uderzenie o ziemię, to brutalne uderzenie związane z tym, że śmierć jakiejś postaci nic nie znaczyła. Ile jest książek również, których czytanie samo w sobie jest toporne. Taka Lolita Nabokowa, poza trudnym językiem, czytania nie ułatwia tematyka, która dla wielu osób może wydawać się obrzydliwa. Zresztą w Lolicie wyczytamy bardzo ciekawą rzecz, cytując: przymiotnik obraźliwy często bywa synonimem niezwykłego. Wielkie dzieło sztuki zawsze oczywiście jest oryginalne, a zatem z samej swej natury winno sprawiać odbiorcy mniej lub bardziej szokującą niespodziankę. I swoją drogą ma to bardzo duże przełożenie na każdą formę sztuki, w tym gry, ale to jest rzecz, którą zostawię wam do przemyślenia we własnym zakresie. To wszystko, o czym do tej pory mówiłem, to w głównej mierze zabiegi narracyjne, które teoretycznie dla stereotypowego odbiorcy mogą odebrać element pustej rozrywki. Porozmawiajmy więc może o rozgrywce. Ustalmy na początku, jakie gry możemy nazwać wygodnymi, I potem zastanowimy się, czy aby na pewno ta wygoda zawsze idzie w parze z dobrą zabawą. Dodam, że dzisiaj słowem dobra zabawa będziemy nazywać raczej płytkie podejście do samej czynności grania, bo zdarza się często, że sama trudność podnosi przyjemność z grania, jeżeli jest oczywiście skonstruowana w prawidłowy sposób. Ale tak jak mówiłem, dziś skupiamy się na perspektywie eskapisty i może spróbujemy go przekonać do wyjścia ze strefy komfortu. Jako przykład idealnych gier dla eskapistów wydaje mi się, że można wymienić gry Ubisoftu. Polecam tu obejrzeć film kolekcjonera pod tytułem Prawdziwa twarz Ubisoftu, w którym kolekcjoner mówi, że Ubisoft za bardzo zafiksował się na płynności i tempie rozgrywki, a efektem tego jest sprawienie, że te gry są raczej nudne i w nowszych Asasynach skradanie się wydaje mniej efektywną alternatywą otwartej walki, aniżeli faktycznie jakimś wyborem. Chociaż tu akurat jest wyjątek według mnie, bo w Assassin's Creed Odyssey skradanie jest o wiele lepsze od walki, bo walka jest tak spartolona, że nawet pan Wiesio byłby dumny. Ja na przykład, żeby się nie zanudzić w Assassin's Creed Syndicate, musiałem narzucić sobie wyzwanie, że w misjach umożliwiających skradanie wczytuję checkpointa za każdym razem, gdy zostanę wykryty, a nawet mimo to gra była śmiesznie prosta. Wcześniej wspomniany kolekcjoner w tym samym filmie mówił takie zdanie, które dało mi do myślenia. Nie chcę czuć się jak Bóg zabijający mrówki, chcę czuć się jak mrówka zabijająca bogów. Bo w sumie jaka jest przyjemność z pokonywania przeciwników, którzy ledwo co stawiają jakikolwiek opór? To tak jakby Max Verstappen przyjechał na kartingi dzieciaków, objechał ich wszystkich i powiedział, że to był dobry wyścig. Jak już jesteśmy w temacie wyścigów, gracze symulatorów celowo utrudniają w pewien sposób sobie grę. Z tego, co się orientuję, każdy symulator albo prawie każdy symulator wyścigów oferuje jakieś ułatwienia i asysty jazdy, ale w community sim racingu działa to podobnie jak summony w serii Dark Souls, bo używanie tych asyst jest uznawane za okazanie braku umiejętności. I w przypadku na przykład Gran Turismo Sport, w które grałem osobiście, ja to w pełni rozumiem, bo tam na tych wszystkich asystach to jest praktyczny autopilot. Możliwe, że ten temat będę jeszcze rozwijał w przyszłych filmach, ale jako mniej oczywisty przykład tego, że niewygoda może być doceniona przez graczy, chciałbym z wami przeanalizować walkę z Mr. Freezem w Batman Arkham City. Boss polegający na skradaniu. Pomysł ryzykowny sam w sobie. Bez odpowiedniego przemyślenia taki boss może wyjść jako frustrująca walka. I w wielu grach tak faktycznie było. Ale nie tym razem.
Jak wygląda skradanie w serii Arkham? Nie bez powodu w tej serii sekcje skradania nazywają się sekcjami łowcy. Batman jest absolutnym bogiem ciemności i skradania. W każdym momencie możemy wejść do kratki w podłodze, aby odetchnąć. Ów kratki są sprawdzane przez przeciwników tylko jeśli podejmiemy jakąkolwiek akcję w ich pobliżu pokroju znokautowania przeciwnika. A jak nie kratka w podłodze, to są jeszcze gargulce, które zazwyczaj są bezpiecznym miejscem, z którego można zaplanować następne działania. Do tego mamy tryb detektywistyczny, który pozwala widzieć wrogów przez ściany i wiele tego typu form pomocy. A jak to wygląda u Mr. Freeza? Jeżeli będziemy używać za dużo trybu detektywistycznego, Freeze włączy zakłócacz, który sprawi, że do końca walki owy tryb detektywistyczny będzie wyłączony. Ponadto w walce z Mr. Freezem nie ma gargulców. Mr. Freeze cały czas namierza lokalizację Batmana, więc nie można ani chwili odpocząć od bycia ściganym. Ponadto Freeza musimy znokautować kilka razy i za każdym razem to musi być inny sposób, bo walka ta polega na tym, że Freeze cały czas dostosowuje się do taktyk Batmana. Jeżeli wykonamy powalenie z kratki w podłodze, Freeze zniszczy wszystkie kratki. I dlatego na przykład ja się bardzo cieszę z tego, że Freeze jest jedną z najbardziej uznanych i zapamiętanych walk w serii Arkham, ponieważ jest to walka z bardzo dobrym designem, bardzo dobrym pomysłem na siebie, dobrym wykonaniem, a także jest to walka niewygodna. Dlatego, moi drodzy, mój apel na dziś: pamiętajmy, że gry nie zawsze muszą być wygodne i doceniajmy gry, w których ta niewygoda jest dobrze zrobiona. Idźcie, spróbujcie zrobić jakiś challenge run w ulubionej grze. Tymczasem ja się z wami żegnam, idę zagłębiać kolejne nisze growe, które są mi jeszcze obce. To była Sztuka Grania. Żegnam się z wami. Cześć.